I cześć, siema, Jurek Owsiak, witam wszystkich serdecznie w Kręciole, moi drodzy, czyli co zobaczymy w ciągu całego tygodnia. Wiadomości o programach bardzo bogate, bo naprawdę dużo będzie się działo, ale chciałem zobaczyć wasze miny, kiedy zobaczycie tę oto płytę. Nie widzę waszych min, ale widzicie moją minę. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bo wreszcie płyta ta ukazała się, ukazała się i jest. A więc Kobranocka cała w różach, Kobranocka z przystanku Woodstock dwa tysiące siedem, pierwszy raz płyta taka czekoladkowa, bardzo, bardzo czekoladkowa, ale płyta ta jest zwieńczeniem yy, naszych wydawnictw, bo ostatnio dużo bardzo wydajemy i dostajemy bardzo dobre oceny. Jest to ważne, bardzo ważne muzycznie, bo w Złotym Bączku, oprócz tego, że będziecie głosowali na swoje ulubione kapele, będziecie mogli także spotkać się z uczestnikami festiwalu Afryka w Toruniu. To tradycyjny festiwal z tradycyjną muzyką reggae. Inaczej, tradycyjnie się tam gra muzykiem reggae. A więc reportaż z tego festiwalu w zbliżającym się Złotym Bączku. Przypominam, premiera godzina siedemnasta. Najświeższe notowania nie tylko Złotego Bączka, ale także wasze głosy na programy, które wam się najbardziej podobają, a my ze wszystkich głosów mailowych losujemy tych, którzy przysyłają do nas informacje, głosują i my wysyłamy płytę. O, na pewno wyślemy tym razem Kobranockie. I tą długą gadułą rozpoczynamy Kręciołę. Przypominam, Złoty Bączek, godzina siedemnasta, premiera w poniedziałek.
Co ważne, cały dochód z tegorocznej imprezy zostanie przeznaczony na budowę nowych studni w południowym Sudanie.
To jest kraj całkowicie zniszczony. I jeżeli mówię, że tam nie ma nic, to tam naprawdę nie ma nic. Ludzie biorą wodę z Nilu, więc mogą żyć jedynie w okolicach Nilu, ale i tak e, dzieci niosą wodę z Nilu mm, dwie, trzy godziny w jedną stronę. My wybudowaliśmy już w południowym Sudanie osiem studni, teraz budujemy jedenaście.
Cześć, nazywam się Dawid Porter z zespołu Jaffe Namuel i chciałbym zaprosić Was do obejrzenia relacji z festiwalu Afryka w telewizji O T V w programie Złoty Bączek.
Running and you're running and you're running away. You're running and you're running and you're running away. You're running and you're running and you're running away. You're running and you're running, but you can't
Toruńska publiczność zawsze mnie urzeka i ja bardzo lubię grać na Africa is Hungry i bardzo lubię grać dla toruńskiej publiczności. Ludzie lubią nasze piosenki, ludzie śpiewają i ja czuję się bardzo dobrze odebrany i zrozumiany przez ludzi z Torunia.
Done something wrong, something wrong. Said you must have done.
Oczywiście dużo muzyki tak samo w programie Poland Rock. Godzina dziewiętnasta, piątek premierowo, ale między innymi zespół Sex Bomba, zespół Strachy na Lachy, zespół W W. Po raz kolejny będę wyciągał najróżniejsze opowieści, dykteryjki związane z występami tych zespołów na przystanku Woodstock, bo na tym polega Poland Rock. Ale moi drodzy, od tej pory tak, że będziecie już mogli znaleźć ten napis Poland Rock pod logiem naszej stacji, ponieważ tak właśnie chcemy to nazwać. Polski Rock, czyli Poland Rock na O T V. Piątek, godzina dziewiętnasta, premiera kolejnego spotkania z Jurkiem Owsiakiem.
Może warto im dać wszystko to, czego chcą. Może warto pozwolić na to, co jest zabronione. Może warto nie mówić nic, może warto nie mówić nic, może wreszcie się naślą i odejdą w swoją stronę.
Ratujemy, uczymy ratować śmiga cały czas po całej Polsce. Dwie załogi, a więc Andy i Max, a więc południe i północ. Tym razem Andy zawitała aż do Koszalina, więc na świeższe materiały z ostatnich naszych szkoleń. Sławno, Koszalin, Stargard Szczeciński. Nie tylko pokazujemy, jak szkolenia wyglą- wyglądają, ale pokazujemy przede wszystkim nauczycieli, którzy bardzo wspaniale mówią o tym programie. Niezmiennie są zaskoczeni, są zachwyceni. Mówią o tym, że program jest bardzo jasny, bardzo przejrzysty, a my cieszymy się, ponieważ powoli zbliżamy się do blisko sześciu tysięcy szkół, które już przeszły nasze szkolenia. Ratujemy, uczymy ratować program nie tylko dla nauczycieli. W środę premiera o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
Właśnie zbieramy się i ruszamy na szkolenie. Dzisiaj szkolenie nie w szkole, jak zawsze, jak zwykle, ale w Domu Kultury. No zobaczymy, zastanawiamy się, czy będzie kawa i herbata, bo zawsze się zastanawiamy, czy będzie kawa i herbata, bo to nas bardzo cieszy, jeżeli nas tak witają.
To jest bardzo ważne, żeby to dobrze sprawdzić, dlatego przede wszystkim udrożniamy drogi oddechowe.
Usuwamy z buzi poszkodowanego wszystkie widoczne ciała obce, gumy, lizaki, poluzowane sztuczne szczęki, orzechy, jakieś kawałki pożywienia, cokolwiek się tam w ustach znajdzie. Jak to trzeba usunąć? No trzeba otworzyć mu buzię, zaglądnąć do środka. Jeżeli coś jest, to delikatnie przechylić głowę, najlepiej małym palcem, żeby nie wkładać dużych paluchów do buzi. Małym palcem usunąć wszelkie ciała obce.
I moi drodzy, to naprawdę kawał drogi, kawał drogi, a więc do Nowej Zelandii tym razem popłynęliśmy, nie, dolecieliśmy. Pierwsza część ukazała się. Teraz mamy czas na drugą część, a więc y, cyklu Podróże z Jurkiem Owsiakiem we wtorek godzina szesnasta trzydzieści, premierowa druga część Nowej Zelandii. Powiem wam jedno, że gdybym miał powtórzyć jakąś podróż po raz kolejny, wybrałbym zdecydowanie te kraje obok siebie, jakim jest Australia, kontynent i Nowa Zelandia. A dlaczego? Oglądajcie program, a zrozumiecie, że miejsce niezwykle ciepłe i miłe sercu i cholernie podobne do Polski. Myślę, że tam sobie dają radę z paroma rzeczami trochę lepiej niż my. Czego im zazdroszczę.